No, witam. Z tej strony znowu ja. Dawno mnie nie było, bo... Mm, no, sorry, że nie nagrywałem tak miesiąc, może półtorej, nie wiem. No, sorry, że nie grałem ym, miesiąc, czy tam półtorej miesiąca, coś takiego. Sorry, że tyle nie nagrywałem, ale no. Nie powiem wam czemu, bo prywatna sprawa. To jest moja prywatna sprawa, więc zaczynamy. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, który kanał macie zasubować, bo ym, ja chcę wam po prostu kanał wam pokazać. A on się nazywa, uwaga, zaraz się widzimy. Uwaga, Daniel Gaming kropka P L. Tak, Daniel Gaming kropka P L to jest kanał. Ym, bardzo mi się, moim zdaniem, fajne filmiki nagrywa. Na przykład y, Big Brother Arena odcinek trzeci, na przykład, no na przykład Big Brother Arena nagrywa, albo B S P Big Brother, dzień dziesiąty, piątek, tydzień drugi, coś takiego. Ym, nazywa, no, <sighs> nagrywa Big Brother, ym, B S P Szkoła Mario, Brawl Stars od zera do milionera, ym, twarz pokazał, ym, Blockster Planet nagrywa, ja też, ja też ym, nagrałem, możecie se wbijać na mój kanał Kikilo Bysypy. I no, na przykład nagrywam Brawl Stars, trzy dobre, y, top, trzy dobre postacie na solo, Roblox też nagrywa, no i tam różne nagrywa, też Robloxa też nagrywa, o, na przykład Robloxa, o. I jeden z filmików jego obejrzymy, no, na przykład,
Hej, wit
o, czekajcie,
Hej, witam was w kolejnym odcinku. No i właśnie jest odcinek o Brawl Stars, no ale nie taki normalny, tylko po prostu wam pokażę moje trzy dobre postacie na solo, na solo.
To jest jego
No. Mm, trzy y, top dobre postaci na solo to Bull. Na, mi się wydaje, że to jest jego zdaniem. Y, moim zdaniem to nie wiem. Ale moim zdaniem dobre postacie to Shelly, ym, Colt jest spoko, Bull jest spoko, Jessie jest też spoko, Brock jest też spoko. Ym, na przykład jeszcze Ośmiobitowiec też jest spoko. Ym, nie wiem, może też Ems. Nie wiem, El Primo też jest dobry. Dobra, po co będę wszystkiego mówił? Po, to, po co będę wszystko mówił? Dobra, oglądajmy dalej.
wielkim plusem. No i naprawdę. Ja no nie wiem, co o tym powiedzieć. A nie chcąc temu Darylowi dałem Power Cube'a. No i jego atak odpycha. No i niestety jego jeden minus, to sami zobaczcie, że niestety wolno mu się ładuje ta am, że amunicja, czy jak to się nazywało. No i to jest jego jedyny minus, chyba że ma się go ze
Tak, amunicja to się nazywa jakby co. No, te pomarańczowe paski to amunicje, więc oglądamy dalej.
Star Powerem, ale już o tym Star Powerze innym razem pogadamy. No to przechodzimy do kolejnego. Więc druga postać na Solo Showdown, moja
No, powiem, że Frank też jest dobry, tylko jego jednym minusem, on powie, że on teraz y, zaraz powie, pokażę wam to, udowodnię, bo ja to oglądałem. Sorry. Udowodnię wam, że on powie, je, że, że Franka jednym minusem jest to, że jak on używa ulta, a potem na przykład Shelly na Franka używa ulta, no to wtedy jego ult jakby całkiem, no, nie zadziała, wiecie o co chodzi.
ulubiona na Solo Showdown to właśnie jest Frank. No i właśnie, oczywiście każda postać ma swoje plusy i minusy. Jejku, Leon mnie dojeżdża. Ja nie chcę tego! Nie zabijaj mnie, koleś! Błagam, Leonka, Leon. Dobra, nie no. Dobra, no. I właśnie naprawdę dużo, aż bardzo dużo zadaje ten jego atak, a tam był Leon na niewidzialności. Naprawdę dużo
Zaraz powie, że to, co ja wam mówiłem.
zadaje jego atak. No i jego jedynym największym minusem to to, że zobaczcie, tak wol, tak długo trzeba czekać, aż jego atak się zacznie. I to jest jego największy minus. No i mam, to jest chyba moja jedna, to jest moja druga postać, na której mam dwudziestą rangę. Bo pierwsza to Bibi. No, ale nie mówię, że ona jest dobra. I właśnie ult tak robi, że po prostu zamraża przeciwników. A ten Leon nie jechał na nie.
No, coś tak podobnego, wiecie o co chodzi.
No, ale mu się za to bardzo du- bardzo szybko ładuje ta amunicja. No,
Nie imunicja, tylko amunicja. X D.
no to więc... No więc przechodzimy do ostatniego zadymiarza. A ostatnią dobrą postacią na solo showdown jest
El Primo! El Primo!
Primo właśnie. No bo on ma dużo H P. Daje, jeśli jego wszystkie bicia pójdą, to wtedy parków, no ale jakoś znów mi się nim dobrze gra.
No. Dobra. Na przykład taki filmik se nagrał, możecie oglądać. Błagam was, ym, widzowie, proszę, wbijajcie na jego kanał. Chciałbym, żebyście mu wbili sto, sto subskrypcji, może zrobi on specjal, nie wiem. Może zrobić specjal na sto subskrypcji, bo on ma osiemdziesiąt osiem, brakuje mu dwanaście widzów. dwanaście subskrypcji, no wiecie, o co chodzi. Tylko tyle mi brakuje. No, zaraz kończymy filmik. Po prostu chciałbym, żebyście wbili mu sto subskrypcji, takie równiutkie. Powiem mu, że on ma sto subskrypcji przeze mnie i potem on pewno mi bardzo podziękuje. Może da mi uśmiecha na Blockster Planet, może mi polajkuje ścianę, nie wiem. Um, I na przykład nagrał Big Brothera. O, tutaj ja. Widzicie? O, proszę bardzo. Czekajcie. O, byłem tutaj władcą ciem. No, nie wiedziałem, że on nagrywa, więc... No, ja tak udawałem władcę ciem. <laughs> No serio, trochę beka, ale... No. Więc polecam ten kanał bardzo. Jest fajny. R-, nagrywa różne rzeczy, ma tutaj playlisty, na przykład różne gry, Big Brother, sz-, Wysypy Szkoła Mario, Brawl Stars, Roblox. Same quizy też nagrywa, Movie Star Planet, Blockster Planet i inne. No. Więc żegnam się i mam nadzieję, że... Aha. Mam nadzieję, że uda wam się mu wbić. Mi się wydaje, że wbijecie mu. Będę wam wdzięczny bardzo. No. Pa, pa.